Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj zamykamy miesiąc wrzesień, a więc jeden z moich ulubionych miesięcy, dlatego że należy już do miesięcy jesiennych. No i kochani, u mnie standardowo osiem, czyli liczba najczęściej pojawiająca się w podsumowaniach czytelniczych i w podzieleniu na polskich i zagranicznych autorów jest tutaj proporcja trzy do pięciu. Trzy polskie książki i pięć zagranicznych. Jeśli chodzi o gatunki literackie, to mamy tutaj dwa kryminały, mamy dwie książki obyczajowe, jedną biografię, ale taką ala powieść napisaną i jedną literaturę piękną i dwa thrillery psychologiczne. Aczkolwiek tutaj są formy japońskie i mi tutaj bardziej, zwłaszcza przy jednej książce, pasowałoby określenie, że jest to miks takiego thrillera z wątkami kryminalnymi, z literaturą piękną, bo powiedzieć tylko jedno z tych rzeczy to za mało, byłoby to krzywdzące dla tej książki. Także kochani, zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start! Kochani, oczywiście najwięcej przyjemności w czytaniu, no co mi dało? Dwa kryminały z serii Departamentu Q. I te oto kasztanki wrzucam tutaj, słuchajcie, jako dwie pierwsze książki. Kobieta z blizną i ofiara numer dwa tysiące sto siedemnaście. Na moim kanale już było tak dużo tych peanów pochwalnych na temat tej serii, że ja tutaj no nie chcę już po prostu, ci, którzy mnie oglądają, no nie chcę więcej słodzić. Oczywiście zachęcam, kto nie oglądał, do obejrzenia vlogów numer dwieście siedemdziesiąt i dwieście siedemdziesiąt dwa. Wtedy o tych książkach dowiecie się bardziej szczegółowo. Natomiast tutaj może powiem, że pierwsza historia zawiera element pracy pracownika socjalnego, co było mi szczególnie drogie mojemu sercu właśnie, a druga porusza problem uchodźców i uzależnienia od gier komputerowych. Oczywiście są to dwa zupełnie różne wątki prowadzone i dwa śledztwa w tych książkach. No więc Departament Q za nami, a teraz przechodzę do biografii Mamo uciekaj. Uwaga, wrzucamy biografię. I już mamy trzy kasztanki. To była, słuchajcie, bardzo przejmująca powieść, którą czyta się w dodatku bardzo szybko. Miękki styl pisania, umiejętność takiego snucia opowieści i w dodatku rosnące napięcie no, z każdą czytaną stroną. Tak można to krótko określić. Bardzo mocno czuć, że ta książka jest oparta na prawdziwej historii z życia wziętej i jest w niej naprawdę wielka taka gama uczuć, yy, prawdziwość tych emocji opisywanych i bardzo dużo psychologii. Główną bohaterką jest yy, początkowo szczęśliwa, ale bardzo szybko później nieszczęśliwa Azjatka, która poznaje swojego męża dosłownie po swoim ślubie.
Dzień, w którym go poznała, wydawał się jednym z najpiękniejszych, najszczęśliwszych dni jej życia, natomiast bardzo szybko życie weryfikuje, że tak naprawdę wyszła za mąż za człowieka, którego kompletnie nie znała. Jest to książka, którą się czyta szczególnie przejmująco, jeśli jest się kobietą, matką, bo to jest dosłownie walka o przetrwanie, walka o swoje życie i o życie swoich dzieci. Kochani, szczegóły tej powieści, tej biografii możecie obejrzeć na moim dosłownie ostatnim vlogu, który był, czyli tym z czwartku, z drugiego października. A teraz przejdę do książek obyczajowych, dwóch, słuchajcie, i mamy tutaj dwa kolejne kasztanki. O, i wygląda to już tak, mamy już tutaj pięć książeczek. I słuchajcie, ja traktuję zawsze książki obyczajowe dosłownie jako takie przerywniki w czytaniu nieco cięższej, trudniejszej literatury. To są dla mnie odskocznie, które dają mi mnóstwo relaksu. Ciasteczko z wróżbą to powieść, która opowiada o życiu Renaty, a właściwie można powiedzieć, że takiej jej wędrówce przez życie, dosłownie od egzaminu dojrzałości po życie takiej statecznej, kilkukrotnej mężatki i matki. I to jest powieść na wskroś kobieca, na wskroś taka pogodna, dająca nadzieję, no taka przyjemna w czytaniu, choć oczywiście nie brakuje w niej no, poruszanych problemów życia codziennego. Książka wydawałoby się, wiecie, po prostu życiowa, ale co dla mnie szczególnie jest ważne przy ocenie książek obyczajowych, to nie były takie tam głupotki, bo niestety czasami rzeczywiście książki obyczajowe takie no kobiece nie są zbyt dobre, nie mają wysokiego poziomu, natomiast jeżeli noszą ze sobą jakieś przesłanie, mogą nam jednocześnie dać i pogodę ducha, i nadzieję, ale też zasmucić, zmusić do refleksji, no to ja takie książki doceniam. I to właśnie, słuchajcie, była taka właśnie książka Ciasteczko z wróżbą. Szczegóły poświęciłam we vlogu dwieście siedemdziesiąt jeden, a druga książka obyczajowa to Teren prywatny i był to dla mnie tak czysto subiektywny wybór, ponieważ powróciłam w ten sposób do pisarki, którą czytałam właśnie przez sentyment, do tego powracam. Czytałam ją jako młoda taka mężatka, bodajże też przed ciążą, także gdzieś tam, no wspominam bardzo mile. I ta pani napisała Niebieski autobus i to właśnie za tę książkę bardzo Barbarę Kosmowską polubiłam. Muszę powiedzieć, że kolejny raz mnie zawiodła ta pani. Jestem zadowolona z, z jakości pióra tej pisarki i tym razem poznajemy czterdziestoletnią Wandę Kwak, która, jak przyznacie, już śmiesznie się nazywa. Jest tak no ponad czterdziestoletnią kuratorką, która w tej książce zmienia swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni. No i oczywiście przez splot różnych życiowych okoliczności. Znowu jest to proza ciepła, Często wzruszająca, czasem z humorem, ale też taka no znowu na wskroś kobieca lektura. Znowu przyjemne czytadło, traktowane przeze mnie jako odskocznia, jako taka pociecha. Ta, ta faktycznie historia Wandy dawała dużo takich pozytywnych fluidów i wydaje mi się, że każda kobieta po czterdziestce znajdzie w tej książce coś dla siebie. No i oczywiście niezmiernie polecam to, tę książkę, ale także poprzednią, czyli znaczy poprzednią przeze mnie czytaną, natomiast chronologicznie ta pani zdecydowanie więcej rzeczy napisała, ale ja znam ją dopiero z Niebieskiego Autobusu i właśnie z Terenu prywatnego. Obydwie te książki polskie obyczajowe, a więc Ciasteczko z wróżbą i Teren prywatny, polecam, jeśli ktoś lubi właśnie lekkie książki obyczajowe, których akcja toczy się w polskich realiach, w polskiej rzeczywistości. Książce Teren prywatny poświęcam cały vlog numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć. No i teraz, kochani, te nieszczęsne thrillery psychologiczne. Nieszczęsne, ponieważ dla mnie ten termin z okładki książki thriller nie do końca odpowiadał jej zawartości. To są dwie książki bardzo krótkie formy, której, którym poświęciłam w zasadzie no jeden vlog numer dwieście siedemdziesiąt trzy, a to dlatego, że one razem bardzo ładnie podpasowały mi pod wspólny mianownik tematu kolczyków i tatuaży. I mowa tutaj, słuchajcie, o językach i kolczykach oraz o piercingu. Tak naprawdę te książki poruszają obydwie trudną tematykę i właściwie ten temat, ten motyw kolczyków to jest tylko taki temat poboczny, jakiś dodatek. Natomiast to, że czego rzeczywiście, czego głębi dotyczą te książki, to ja bym powiedziała, że bardziej są tutaj problemy ludzkie związane z własną tożsamością, są tu poruszane zaburzenia psychiczne, ale też poszukiwanie siebie, próba odnalezienia się w takim codziennym życiu, próba odnalezienia szczęścia i też motyw takiej dorastającej młodzieży, która ciągle kształtuje swój charakter. I to jest głównie jakby charakterystyczne dla języków i kolczyków. Natomiast piercing to jest książka, o której już mówiono bardzo dużo w takim booktube'owym świecie. Ja bardzo często widziałam reklamę tego właśnie polecenia i powiem Wam, że rzeczywiście z tych dwóch książek to właśnie piercing podobał mi się bardziej. Może dlatego, że tutaj w centrum nie mieliśmy takiej młodziutkiej, dorastającej dziewczyny pogubionej, ale mężczyznę, który, yy, no, obydwie książki były bardzo oryginalne, ale tutaj, słuchajcie, mężczyzna boryka się z problemem takiego natręctwa myśli, bardzo dziwnego i bardzo takiego naprawdę unikatowego. I są tu opisane zaburzenia, z którymi faktycznie sobie nie radzi. Obydwie te książki były krótkie, obydwie trzymały w napięciu i oczywiście w obydwu występują trupy. Dlatego też mówię o tutaj o wątku kryminalnym.
Takim no thrillerowym. Także obydwie książki, słuchajcie, zawierają elementy zarówno thrillera, jak i kryminałów, jak i takiej literatury psychologicznej, ponieważ poruszają, no mimo wszystko, problemy psychiczne, problemy uczuciowe, problemy z emocjami, z którymi właśnie zarówno bohaterowie pierwszej, jak i drugiej książki się borykają i próbują się jakoś odnaleźć. No więc tutaj wrzucimy teraz sobie, kochani, te dwie formy krótkie japońskie, a więc mamy kolejny kasztanek i kolejny. I mamy tu już, słuchajcie, ile powinno być? Siedem. No i jest siedem. I ostatnia książka, y, którą również wa-, Wam serdecznie polecam, to jest przykład takiej typowej, rasowej literatury pięknej, czyli ostatni nasz kasztanik i książka Małe Lisy. Y, no to jest, słuchajcie, proza zdecydowanie zaskakująca, znowu z rodzaju tych trudniejszych w odbiorze, z mnóstwem metafor, jakichś skoków w czasie, generalnie nie dla każdego. Dla niektórych będzie to książka nieprzystępna na raz do przeczytania, ponieważ ona jest o wszystkim i o niczym. Moim zdaniem te literatury piękne, krótkie formy mają w sobie coś takiego, że ciężko jest o nich opowiadać, ponieważ każdy człowiek czytający tę książkę może ją troszeczkę inaczej zinterpretować i zwróci uwagę na inne fragmenty książki, które do niego przemówią bardziej. Ogólnie powiem Wam szczerze, że dla mnie te lektury też nie są jakąś taką, y, przyjemnym takim relaksem i odskocznią, bo czasami mam problem z ich czytaniem, ale z drugiej strony, y, jest to, tak jakbym powiedziała, takie zawieszenie sobie trochę wyżej poprzeczki, ponieważ je się nie czyta łatwo i zmuszają one do refleksji, zmuszają nasze szare komórki do pracy, do wytężenia umysłowego, czy my nadążamy za fabułą, czy ją dobrze rozumiemy, czy musimy coś przeczytać, jakiś akapit jeszcze raz. I w sumie to te właśnie książki zaskakują mnie pozytywnie przez to, że mnie właśnie zaskakują. Albo treścią, albo formą pisania, yy, albo takim trudnym do właśnie zdefiniowania jakimś motywem przewodnim w nich panującym. Ja mogę powiedzieć, że przede wszystkim te książki właśnie z literatury pięknej mnie ubogacają. Ja to tak odczuwam. Nie sięgam po nie często, ponieważ y, mi się wydaje, że jakby czytać tylko samą literaturę piękną też nie byłoby łatwo. No i też nie są dla mnie, tak jak już mówiłam, taką czystą rozrywką w czytaniu. Nie dają mi tyle przyjemności, co kryminały, czy chociażby te wcześniej wspomniane książki obyczajowe. Trzeba się przy nich trochę napocić i małym lisom poświęcam vlog numer dwieście siedemdziesiąt cztery. No i kochani, w ten sposób skończyliśmy omawiać osiem książek wrześniowych i powiem Wam szczerze, że jak tak się nim wszystkim przyglądam, to właściwie mogłabym wszystkie ocenić pozytywnie.
Nie było tutaj żadnego tak zwanego D N F-u, nie miałam ochoty skończyć żadnej z tych książek. Oczywiście najwięcej przyjemności kryminały, najwięcej jakiegoś takiego uśmiechu i relaksu książki obyczajowe. No a Mamo uciekaj, bardziej przykra, smutna literatura i języki i kolczyki i piercing nieco dziwna, taka na wskroś właśnie japońska. Czytając odczuwamy, że jest to zupełnie inny świat, obca nam kultura. Natomiast Małe Lisy też, mimo że jest to książka polskiej autorki, no do dzisiaj o niej myślę i to też jest chyba walor książki, jeśli się o niej potrafi myśleć nawet, nie wiem, tydzień czy półtora tygodnia po przeczytaniu. Świadczy to o tym, że gdzieś ona w naszej duszy zagrała, gdzieś została w naszym sercu, tudzież głowie i gdzieś jeszcze błąkamy myślami, powracając do niej. Także kochani, no polecam Wam te moje wrześniowe książeczki. Może któraś Was zainteresowała, jeśli tak, to zachęcam do przeczytania. Większość z nich, tak sobie myślę, czytała się bardzo szybko i rzeczywiście, no niektóre były też zwyczajnie małe rozmiarowo, więc to też oczywiście było prostsze w przyswajaniu. No i niestety tylko osiem, może w październiku uda się więcej, chociaż wątpię, no bo wiecie, jesienią też mamy trochę mniej tego słońca, e, takiego mniej światła i też raczej no, staram się przez wadę wzroku aż tak dużo przy sztucznym świetle nie czytać, ale ochotę mam. Na czytanie mam zawsze ochotę, praktycznie chyba, nie wiem, może dwa czy trzy dni zdarzają mi się takie, że zrobiłabym sobie przerwę, ale potem znowu chętnie czytam. Także zapraszam serdecznie na mojego vloga do oglądania, może jakichś zaległych filmików. Bardzo będę wdzięczna za subskrypcję, za komentarze, staram się odpisywać na bieżąco na każdy i pozdrawiam Was. Do zobaczenia już przy omawianiu pierwszej książki z miesiąca października. A ci, którzy obejrzeli vlog poprzedni, czyli traktujący o książce Mamo uciekaj, wiedzą, jaka będzie to książka, a przynajmniej widzieli już jej tył. Kto nie widział, to zachęcam, jeśli chce zaspokoić swoją ciekawość. Do zobaczenia już wkrótce.